Jak dowiedziałem się o ciąży pięcioraczki? Żona jechała do szpitala.
Pojechała.
Żona pojechała do szpitala. I nie było się.
I nie było jej.
I nie było jej. Nie było jej. Sześć? Sześć? 6 długich dni. Jestem czasie.
Ja w tym czasie.
Ja w tym czasie byłem sam w domu z dziećmi. Żona nie dzwoniła i nic powiedziała przez telefon. Siódmego dnia wróciła do domu. Stanąć wrak i od progu zaczęła pomóc.
Płakać.
Płakać. Zaczęła płakać. Myślałem, ciąża.
Ciąża.
Się stratuje. Przytuliłem mocno. I don't have the Polish tongue for this.
Przytuliłem ją mocno.
Przytuliłem mocno. I razem płakali mać drugi raz.
Okay, one more time. I razem płakaliśmy przez długi czas.
I razem płakali mać drugi raz. Wtedy powiedziała, ja nie płaczę, że ciąży nie ma, bo jest. Może są dwa albo trzy. Cieszyłem bardzo i wtedy powiedziała, że może jedna cztery. Albo pięć, albo sześć. Albo pięć, albo sześć. Szok.
Teraz musieliśmy powiedzieć dzieciom i rodzinie.
Wyobraźcie sobie, że mój poród rozpoczął się już w piątek. Jak zwykle miałam robione USG, czyli codziennie zamiast robione KTG sprawdzali u mnie USG, czyli czy serduszka są, czy dzieciaczki żyją, czy nic się nie dzieje. To nie było jakieś takie USG, na które ja mogłam sobie popatrzeć, tylko USG lekarz szybko sprawdzał co i jak. No i w piątkowy USG miał dyżur młody lekarz i jak zaprosił mnie na USG, powiedziałam mu, że od rana wychodzą ze mnie takie skrzepy. To ja znałam z przeszłości, że to jakby uwolniały się takie skrzepy, które blokowały wejście właśnie do ujścia macicy. I mu o tym powiedziałam, na co on powiedział, że tak się po prostu dzieje, to nic nie znaczy, to na pewno jeszcze nie poród. No więc ja uspokojona wróciłam do swojego pokoju i sobota minęła w miarę dobrze, aczkolwiek miałam napinanie się brzucha. Do tego stopnia, że powiedziałam lekarzowi, który wziął mnie na następne USG, sprawdził wszystko na zewnątrz, wewnątrz. Wszystko wyglądało ok, nie zanotowali żadnych skurczy i odesłali mnie do pokoju, ale podali mi magnez i podali mi kroplówki. Więc leżałam sobie właśnie całą sobotę pod jakimiś tam kroplówkami na spokojnie. Minął dobrze wieczór. Chyba nawet podali mi wtedy drugą dawkę tego leku na rozszerzenie płuc w sobotę. No i w niedzielę rano wstałam jakby nigdy nic. Miałam taką nagłą potrzebę wypróżnienia się. I co było bardzo trudne poprzednie dni, więc się zdziwiłam, że tak nagle, ale wróciłam z ubikacji, położyłam się i znowu zaczęłam odczuwać takie napinanie się brzucha. I tutaj już miałam taką aplikację z ilością skurczy i zaczęłam sobie po prostu nagrywać to, chociaż te skurcze w ogóle nie były bolesne, tylko było takie napinanie się mięśni brzucha, tak jakby nagle ktoś ściskał za brzuch. No i poinformowałam oczywiście pielęgniarkę, że takie coś ma miejsce. No i pielęgniarka przyszła, zawołała lekarza. Lekarz dyżurny, bo oczywiście w niedzielę nie ma lekarzy mnóstwo, tylko są dyżurni. Lekarz dyżurny podszedł do mnie, zapytał, jak to wygląda. No i przekazałam, że właśnie zaczęły się gdzieś tak mniej więcej, czekajcie, zaraz wam sprawdzę, o godzinie 9:05 tutaj na aplikacji. I pierwsze takie Ścisk, który zarejestrowałam, miał 3,5 minuty, czyli dość długi taki. Potem był od 9:12, 9:17, więc dosyć regularne skurcze, które były tak jakby ściskaniem brzucha, ale jeszcze nie bolesne wcale. No i przyszła pani doktor, powiedziała, że to pewnie te przepowiadające, żeby jakby coś się działo, żeby dać znać. Te skurcze tak trwały całą 9. godzinę, no i trwały co około 30-40 sekund. Były co mniej więcej 8 minut, ale potem się zaczęły robić co 3 minuty. I zawołałam z powrotem lekarza dyżurującego, która to pani przyszła i powiedziała, że no nie widzi, żeby to się jeszcze poród zaczął, nic takiego nie widzą, ale wezmą mnie na wszelki wypadek na górę, na porodówkę, gdzie będą mogli mnie lepiej obserwować. Ja oczywiście powiedziałam, nie, to jeszcze nie poród, no 27 tydzień i 6 dni, to tylko pewnie takie skurcze, a nie może mi pani dać tabletki, może mi przejdzie. Pani doktor w ogóle nie chciała słuchać, tylko od razu wywieźli mnie na wózku na górę. Zostawiłam wszystkie rzeczy tak jak były, no i salowy miał mnie spakować, gdyby coś się zaczęło dziać. Dojechałam na górę, no i położyli mnie w pokoju, w którym, takim porodowym pokoju, oczywiście tylko na obserwację, ale te skurcze zaczęły być bolesne i zaczęły być coraz częściej, ale też trwały po 30 sekund. Tutaj cały czas nagrywałam je. Nagrywałam je, widzicie ile jest? Tutaj o, jak pójdę, czekajcie, nie działa. Tyle tych skurczy. No i napisałam do męża wtedy, powiedziałam, że jestem na porodówce, że na razie nic się nie dzieje, żeby się jeszcze nawet nie denerwował, bo wcale to nie wygląda jak poród, tylko na obserwację. Minęła tak mniej więcej godzina, a skurcze zaczęły się robić bolesne, tak jak przy okresie. I to w bardzo szybkim tempie, że każdy następny był tak bolesny, że zaczynałam po prostu techniki oddychania przy porodzie, czyli przez nos i przez usta. I zaczęłam tak robić. Wtedy już lekarze wiedzieli, że coś może być na rzeczy. Zanim lekarze się zorientowali, próbowałam ich zawołać. Pani zostawiła mi po prostu przy łóżku taki guziczek na kabelku, który miałam nacisnąć, gdyby się coś działo. I <laughs> wyobraźcie sobie, ja naciskam ten guzik, nic nie działa, nikt nie przychodzi. Myślę sobie, kurczę, ja tutaj mam Boli jak szlag, <laughs> a guziczek nie działa. No i próbowałam, ponieważ zostawiły trochę uchylone drzwi, próbowałam zawołać tą panią, którą tam widziałam przez te drzwi. Mówię, pani, pani! No oczywiście nikt mnie nie słyszał, więc sobie myślę, a na korytarzu słyszałam, że już się zaczyna robić ciekawie i zaczynają się zbierać lekarze, pielęgniarki, zaczynają mówić pięcioraczki, pięcioraczki. Więc zaczęło się robić tak po prostu nerwowo, a ja po prostu
Lub jeść.
no osoba, która jest centrum uwagi, w ogóle nie może zawołać pomocy, bo oni mnie nie słyszą. Więc te skurcze były już tak mocne i strasznie chciało mi się siku. W końcu któraś pani weszła i mówię, dzięki Bogu, bo proszę pani, nie działa ten guziczek i nie mogę z nikim się skontaktować, a mnie się tak strasznie siku chce. No i wiecie co? I wstałam. No pomogła mi wstać, bo wcześniej nie mogłam sama wstać ze względu na moje kolana i bardzo duże obciążenie. No i ta pani pomogła mi wstać, a ze mnie chlus, ale nie wody, tylko krew. Wszędzie krew. No i wtedy się trochę przestraszyli, zawołali panią doktor, która zbadała mnie i szybko wzięła telefon, zadzwoniła do profesora Hurasa i mówi do niego, to była gdzieś godzina 12, mówi, słuchaj Hubert, jak jesz obiad, to szybko kończ, bo no masz mniej więcej godzinę, żeby się dostawić. O drugiej planujemy cesarkę. Więcej czekać się nie da. No i jak ja wtedy usłyszałam te słowa, a cały czas ich pytałam, czy coś będzie, czy coś będzie. No to w te pędy do męża piszę, słuchaj, no będzie cesarka o drugiej. Już wiedziałam, że on...
Ja w domu spokojnie z dziećmi.
Tak. I wiedziałam, że już nie zdążę na cesarkę, że będę całkiem sama podczas tej cesarki. No bo jednak to jest 3 godziny, a do tego trzeba zorganizować pomoc, zorganizować jedzenie dla dzieci na wieczór. No wiedziałam, że jeżeli wyjedzie o tej porze, to już nie wróci na noc, więc trzeba było zorganizować nocleg dla kogoś, kto by się opiekował dziećmi, więc no tak trochę bez planu ta cesarka, bo mieliśmy zaplanowany na 20.
Na pewno bez planu.
Zostawiłam całkowicie jemu organizację tego wszystkiego, bo ja już byłam w takim bólu, że nie byłam w stanie myśleć co i jak. No i mąż po prostu musiał zorganizować sam, zadzwonić do niani, zorganizować nocleg, przygotować pokój dla niej, no i wyruszyć w podróż do Krakowa 3 godziny, żeby się ze mną zobaczyć. No ja w tym czasie, jak mi już powiedzieli, że cesarka jest o drugiej, No to wiecie, no miałam ból, nie miałam żadnych środków znieczulających, ani przeciwbólowych. No ból był okropny. Myślałam, że tego uniknę w tej ciąży, ale niestety właściwie zostałam sama, całkiem sama na porodówce przy porodzie pięcioraczków. Leżąc właśnie w tym pokoju i modląc się, żeby wszystko poszło dobrze, słyszałam, jak na korytarzu zbierają się bardzo dużo lekarzy, jak przygotowany jest sprzęt, jak wszyscy chaotycznie biegają, bo to nie było planowane. Planowane było trochę później, albo na poniedziałek, a była niedziela, albo na następny poniedziałek.
I radzą.
I ci lekarze właśnie się zbierali, wszyscy byli podekscytowani, bo pięcioraczki, zbierali się tam w grupkach, rozmawiali. Słyszałam, że cały czas wysyłali SMS-y na jakieś grupki lekarzy, na grupy lekarzy, kto może, niech natychmiast przyjedzie do Kopernika, bo się rodzą pięcioraczki. A ja byłam w pokoju całkiem sama, całkiem sama z tym wszystkim. No i przyszedł ten czas, przyszła druga godzina, jedziemy na porodówkę. Pamiętam, że była bardzo, bardzo fajna pani anestezjolog i taka była, wiecie, taka jak była taka jak mama, której nie mam. Także przytuliła mnie. Powiedziała, że będzie dobrze. No
I jest lepiej teraz. Tylko trzeba czekać dla Charlie'ego do nasz domu i nasz rodziny jest jeszcze raz komplet.
i dali znieczulenie w kręgosłup. Także przestałam czuć od połowy ciała całe nogi i zaczęła się operacja. Słyszałam, jak właśnie wyciągali dzieci i tylko słuchałam. 1400 gram. Nie, przepraszam, była 1000... Elizabeth. 1250 gram. Słucham, słucham, nie płacz. 1400. Nie płacz. 1000, 1090, nie płaczę. 1070, nie płaczę. 700, nie płaczę.
Dzieci się urodziły, a ja wciąż tam byłam, nic się nie stało. Macica nie pękła. Jeszcze potem półtorej godziny mnie profesor zszywał, żeby to wszystko jakoś miało wygląd i po prostu powkładali mi mnóstwo drenaży. I tak się zakończył poród.